Okej, kochani, więc witam Was bardzo serdecznie w 24 vlogmasie. Klarka, włącz telefon i powiedz, która jest godzina.
Godzina 11:10.
11:10, ja wstałam 8:30, coś takiego i leżałam sobie w łóżku. 11:10 jest, o. No i właśnie w sumie nie miałam co robić, trochę pochodziłam, zjadłyśmy rano na śniadanie z Klarą serek camembert z żurawiną i umyłam włosy, zrobiłam peeling. Właśnie mam dużo ostatnio dostałam pytanie właśnie skąd mam ten peeling, więc on jest z firmy Natura Siberica i go można kupić w Rossmannie. I umyłam włosy na 2 razy, bo też tak właśnie mi polecaliście. Jeszcze za chwilę zrobię płatki pod oczy i taką maseczkę na usta, ale jeśli chodzi o moje krosty, to ta jest płaska, ta też jest płaska i ta też jest płaska, więc je przykryję. Ale tu zrobiła mi się nowa krosta, tu obok tej, no ale no nic ją nie dotykałam jej, więc ją też przykorektoruję, może będzie ok. Dobra, więc otwieramy 24 okienko. Zobaczymy, co to jest. To jest taki, zobaczcie, dziwny kształt mega. Glow. O kurde. Rękawiczka do demakijażu do wszystkich rodzajów cery. O wow, jestem w szoku, jak ona to zrobiła, bo ta rękawiczka jest dosyć droga. Innowacyjne włókna zmywa makijaż bez użycia kosmetyków wielokrotnego użycia przez 3 miesiące. Ale fajnie, dobra, okej, otwieramy, zobaczymy, jak ona wygląda. Fajny prezent dzisiaj. Ale zobaczymy, bo ja właśnie... Ojo, zobaczcie, ona jest w takiej saszeteczce.
Patrzcie na koteła.
I koteczek, zobaczcie. Oj kurde, pokażę wam tą rękawiczkę dokładnie, żebyście wiedzieli. Kto to do mnie pisze w Wigilię tak rano?
Zaraz sprawdzę.
Ale jest taka mega milutka, taka biała. Fajna, bardzo fajny prezent. Na pewno będę korzystała. I otwieramy teraz to okienko. Zobaczymy, gdzie będzie musiało dzisiaj lecieć. Taki wielki. Ojeju, tu jest coś w środku. O Boże! Jezu, nie wierzę. Jest to Jimmy Brow, ten żel numer 4. O wow, i mamy jeszcze, o, Mikołaja, zobaczcie.
A kto powiedział mamie jaki numer?
O!
Ja!
Wszystkim wspaniałym widzom Laury życzę wesołych świąt, ale miło, o Jezu, jak słodko. Mega fajnie. Joker! Ale jestem w szoku, bo moja mama wiedziała, że ja bym chciała ten żel do brwi Jimmy Brow od Benefitu, bo Bo właśnie kupowałam go Asi do kalendarza i właśnie mówiłam o tym mojej mamie i moja mama wiedziała, że ja bym go chciała. I pewnie ten numerek to musiałem wyczaić, bo tu mam kredkę z Benefitu.
Nie, ja wyczaiłam sama.
Tak? Tak wybrałaś po prostu, to będzie najlepszy dla mnie.
Mhm.
Albo tu mam kredkę z Benefitu w numerze 4, ale to sobie dzisiaj otworzę. Dobrze się nie malowałam, to sobie może wytestuję.
Sterowałam.
Wcelowałaś. Nie no, czwórka to idealnie. Jokuś, tylko co ty tu robisz, powiedz mi? Co ty tu robisz?
Jezus.
O co ci chodzi, Jokuś? O co ci chodzi? Straszny bałagan narobiłeś tutaj i otwieramy 24 numerek i zrobimy wam podsumowanie kalendarzy, tak jak właśnie mnie prosiliście.
Hajda.
Ojoj, myślałam, że będzie coś takiego mega fajnego. A to jakieś takie zwykłe, mega słabo. Dobra, jeśli chodzi o ten kalendarz, na pewno w przyszłym roku go nie kupuję.
Ja daję jedynkę.
Ja mega słabo go oceniam, jest beznadziejny, w sensie, Jezu, kupiłam go w Epiku za 40 zł, ale pisaliście mi, że w Auchan był za 23, więc za 23 zł w sumie spoko, ale za 40 na pewno nie. Jeśli chodzi o kalendarz od Asi, no to super właśnie, no rzeczy kosmetyczne, makijażowe, pielęgnacyjne. Jeśli chodzi...
Wy też oceniajcie te kalendarze.
No, oceniajcie w komentarzach, który waszym zdaniem najlepszy.
Jak wam się podobały.
Od mojej mamy był super, bo dostałam dużo dekoracji do pokoju i właśnie dekoracji na Wigilię. Ale dostałam też świeczuszkę i dzisiaj ten żel do brwi. W ogóle wow, jestem w szoku, naprawdę. I Klara to za chwilę swój kalendarz oceni, ale powiem wam jeszcze jedną rzecz, bo nie jestem w moim ubraniu wigilijnym, tylko założyłam tą koszulę i spódniczkę, bo jeszcze muszę się pomalować, a znając mnie i moje zdolności, to ja będę cała ubrudzona.
Ale za to ja mogę się pokazać, bo jestem gotowa.
A to Klara za chwilę się pokaże, bo Klara już jest gotowa, ale mamy jeszcze trochę czasu, bo mamy w tą Wigilię, wszyscy goście przychodzą na 15, no ale chcę pomóc trochę mojej babci. Jocuś, czy ty nie przesadzasz? Czy ty nie przesadzasz? Czy ty, gałmoczku, nie przesadzasz? Czy ty nie przesadzasz? Czy ty nie przesadzasz?
On nie przesadza.
Co on zrobił tu? Wszystko leży pod szafką, a Jokuś sobie wywalony leży. Dobrze, już kalendarza nie ma, ale szkoda, będzie mi tego brakowało. Idziemy, Klara, otwieraj twój kalendarz. Otwieramy numer 24. Dawaj, Klara. No i co tam widzisz? Ej, myślisz, co to może być?
Nie wiem, jakaś książka?
Wiesz, co to jest?
Ej, nie wiem.
To jest książka do projektowania kotów. Patrz, tu możesz zaprojektować kotku ubranko. Tu możesz kotkowi koszyczek zaprojektować, a tu kotki możesz pomalować, w jaki chcesz takie kolorki.
Fajne i też patrz, możesz zrobić...
I on co będzie ze mną malował?
No, będziesz mogła z któregoś kotka zrobić Jokusia, na przykład to będzie Jokuś.
Tak, a to ja.
I patrz, tu masz podpisy, jaki to jest kot. Kot syjamski. A powiedz jeszcze, Klarka, jak ci się kalendarz ogólnie podobał?
Bardzo fajnie, oceniam go na 10.
Na 10. A co ci najbardziej podobało? W tym całym kalendarzu, jaka rzecz?
Wszystko.
Wszystko, a najmniej? Ta książka z Mikołajem.
Mhm.
No bo Klarka mi mówiła, że ta książka z Mikołajem jej się najmniej spodobała, ale co najbardziej, tak jakbyś miała pomyśleć?
To.
Tak? Te kotki?
Mhm.
To fajnie, że i świeczka.
I świeczka.
Ale zobaczcie, jaką Klara ma piękną sukienkę. Zobaczcie, jak Klara pięknie wygląda. Mam tak lakierki takie.
Mam jeszcze takie buty. Tak.
Mhm.
Mam gumkę z Rossmanna.
Tą, którą kupiłyśmy wczoraj.
Mhm. Sukienka Zary.
Z Zary jest. A zobaczcie, jaki Jokuś leży wywalony.
Do łysianej.
Na prezencie, moje porozwalał, teraz Klary porozwala.
No.
Okej, kochani, więc zobaczcie, ja jestem pomalowana. Ogólnie to zanim pomalowałam siebie, w momencie, gdy miałam płatki pod oczami i tą maseczkę na ustach, to pomalowałam moją mamę. I później pomalowałam siebie i pokażę Wam, jakich produktów użyłam, bo może ktoś będzie zainteresowany, więc tak. Na początku serum z Bioliq, baza z Benefitu, ta na pory, nałożyłam ją na nos i na brodę i ja ją uwielbiam. Później na czoło, bo to mam najwięcej właśnie krostek, nałożyłam krem CC, nałożyłam go tylko na czoło i na brodę. I korektor na wszystkie krostki, tutaj, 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 tu, na wszystkie. Następnie puder, przypudrowałam czoło, nos i brodę i pod oczami, policzków nie pudrowałam. Później nałożyłam rozświetlacz z Inglota, tutaj zobaczcie, pięknie się błyszczy. Jeśli chodzi o brwi, to zrobiłam je pomadą z Anastazji. Gdzieniegdzie nałożyłam też trochę cienia z Catrice i ten żel z Benefitu z dzisiejszego kalendarza i powiem Wam, że super jest ten żel, naprawdę już czuję, jakie mam te brwi ściągnięte. I tak przedstawia się mój makijaż, jeszcze błyszczyk nałożyłam, ten z Too Faced, powiększający usta, tak delikatnie i tak przedstawia się mój makijaż. Zaraz jeszcze uczeszę włosy i przebieram się już w sukienkę, bo już mamy godzinę 13, bo jeszcze pomalowałam moją mamę, więc Trochę czasu minęło, dobra, odbieram, bo dzwoni do mnie Asia. Okej, kochani, więc zobaczcie, ja już się ubrałam, mam sukienkę. Jak widzicie, ja mam sukienkę, jestem już gotowa. Mamy już praktycznie wszystko na Wigilię gotowe, mamy jeszcze godzinkę, ale jeszcze zaraz będę właśnie jeszcze trochę pomagała mojej babci, ale postanowiłam, że pokażę Wam prezenty, jakie kupiłam dla mojej mamy, dla mojego taty i dla mojej siostry, bo jestem z nich mega zadowolona. I to będzie też taka inspiracja dla Was, co można kupić komuś, więc zacznijmy od Klary. Zobaczcie, to jest jej torba z Elzą. I ogólnie Klara dostanie świecę, muszę mówić trochę ciszej, bo Klara jest tam w pokoju obok. Jest to jej świeca, która jej się marzyła. I ona była edycją limitowaną i była dostępna tylko przez miesiąc w ofercie. Pachnie przepięknie, tak słodko, tak cytrusowo, jednocześnie tak ciasteczkowo. Jest to zapach przepiękny. I Klarze on się marzył właśnie, świeca z takimi makaronikami. I ona była tylko miesiąc i dorwałam ostatnią, a jeździłam trochę i jej szukałam, ale udało mi się. A moja mama też dostanie świecę Yankee Candle, tylko że to taką sojową. O zapachu to jest granat. Bardzo ładnie pachnie owocowo, tak granat trochę z wiśnią. Moja mama uwielbia świecę, moja siostra i mój tata też, więc to będzie super prezent. I jeszcze moja mama dostanie bombę do kąpieli, takie serduszko. I teraz coś, co dostanie moja siostra, moja mama i ja. Wszystko kupiłam ja, nikt o tym nie wie, tylko ja i moja babcia. I tak, zobaczcie, jest to z Lilu i pokażę Wam tutaj na moim przykładzie, aby nie otwierać niczyjej innej, ale wymyśliłam, że właśnie, że ja, moja mama i moja siostra będziemy miały takie same bransoletki z pierwszymi literkami naszych imion. I zobaczcie, zdecydowałam się na taką szarą, na takim sznureczku. I tutaj jest serduszko i mamy ALK, czyli Asia, Laura i Klara, bo tak właśnie Asia ma na imię moja mama. I zobaczcie, bransoletka jest przepiękna, taka szara, to jest taka szara gumeczka. I właśnie z pozłacanym tym serduszkiem. Oczywiście te rzeczy pokażemy, moją bransoletkę, jak i mojej siostry, pokażemy Wam jeszcze w filmiku, co dostałyśmy na święta. Ale właśnie pokazuję Wam tutaj to jako pomysł, co można kupić komuś na święta. I prezent dla mojego taty to jest ta najlepsza, najfajniejsza torba, w której się przesypują te gwiazdeczki tutaj i jest taka śmieszna. Więc tak, tutaj dla mojego taty zakupiłam zapaszek do samochodu o zapachu kokosa. Tutaj odłożyłam mojemu tacie perfumki, które dostałam w paczuszce, ale właśnie stwierdziłam, że tacie odłożę. I tutaj dla taty trzy woski zapachowe. Właśnie tutaj różne zapachy. Ten jest taki męski, ten jest z grzanego wina. I tutaj jest jeszcze taki jeden ładny zapaszek. I mojemu tacie również zakupiłam świecę, bo mój tata też lubi właśnie takie rzeczy. I zobaczcie, ona pachnie też właśnie takim granatem trochę, tak owocowo.
Takie owoce leśne, coś takiego, bardzo ładny zapach i no jestem przekonana chyba, że wszyscy się ucieszą z tych prezentów. W szczególności właśnie podobają mi się te prezenty, bo właśnie dla moich cioć to podkładałam bardzo dużo kosmetyków, które podostawałam w paczkach i bardzo, bardzo dużo kosmetyków do pielęgnacji i do makijażu, a właśnie tutaj to są te prezenty, wiecie, dla moich, to tak totalnie najbliższych, dla moich rodziców i siostry właśnie na tych prezentach zależało mi najbardziej, więc się postarałam i kupiłam każdemu świecę i te bransoletki. To jest coś cudownego i się nie mogę doczekać. Może nagram reakcję Klary na tą świecę, bo ona się w ogóle niczego nie spodziewa. Nikt nic nie wie, co dostanie. Ale jeszcze wczoraj właśnie jak byłam w galerii, to kupiłam mojej mamie prezent na urodziny, ale nie mogę wam pokazać go tutaj, bo moja mama ogląda te filmy, a ten film już wchodzi po świętach, więc nie będzie problemu, aby wszyscy zobaczyli tutaj właśnie, co wam pokazałam. Dobra, lecę, chowam to pod choinkę i odezwę się do was potem, jak już będzie wszystko gotowe na wigilijnym stole. Okej, kochani, więc zobaczcie tutaj w dobrym świetle, w świetle w łazience tutaj pokażę wam mój makijaż. Zobaczcie, ogólnie mam mega rozświetlacz tutaj w kącikach, tu na nosku, tu nad ustami i tutaj, ale podoba mi się ta sukienka. O, tu ładnie widać, jak w niej wyglądam. Bardzo mi się podoba. I mój makijaż chyba też jest całkiem spoko. I włosy te umyte przez dwa razy dzisiaj z peelingiem też wyglądają fajnie. Bardzo mi się podoba mój outfit i pasuje mi wszystko do siebie, tak właśnie chciałam. Okej, więc już za chwilę mają przychodzić goście. My za chwilę jeszcze będziemy rozkładać dalej potrawy, bo na razie mamy dwie rozłożone bodajże tylko. Musimy tu poustawiać wszystko, ale zapomniałam o kolczykach, dobrze mi się przypomniało, bo właśnie założę sobie takie dłuższe, o. Złote będą pasowały do paznokci. O, wszystko muszę mieć czarno, czerwono, złote. To są trzy moje kolory przewodnie dzisiejszej Wigilii i ogólnie całych świąt. Czerwony i złoty. Zobaczcie, torebkę też będę miała czarno ze złotymi ćwiekami.
No, Klara? Co to jest?
Świeczka!
I co to za świeczka? To nie jest ten twój wymarzony zapach?
To jest mój wymarzony zapach.
Cieszysz się?
Bardzo!
Cześć.
Więc kochani, jesteśmy już po Wigilii. My za chwilę z Klarką będziemy jechały na kolejną Wigilię do cioci.
Laja, przywitaj się.
Cześć.
Klarcia już się rano witała z moim vlogiem. Ogólnie to, co ja miałam powiedzieć, jedziemy zaraz na drugą Wigilię do cioci, ta już dobiega końca. Zjedliśmy, ja jadłam sushi, bo ja właśnie nie lubię zawsze...
Ja nie lubię sushi.
No a ja nie lubię żadnej innej wigilijnej potrawy, więc zawsze, znaczy od 2 lat tak naprawdę właśnie mam, na obydwu wigiliach mam sushi, a dziewczyny jadły paluszki rybne, więc też nietypowa wigilijna potrawa.
Tylko ja jadłam tylko chleb, no i paluszki rybne.
I paluszki. Coś tu włoski się.
I kole.
A jeszcze was przepraszamy za hałasy.
No. No, bo jeszcze nie wszyscy goście poszli, jeszcze Wigilia trwa, ale za jakieś pół godziny, 20 minut będziemy jechać na drugą Wigilię. No i w sumie tylko to chciałam.
Ja pojadę do babci i będę miała więcej prezentów.
A no ty też idziesz na drugą Wigilię, a my też jedziemy na drugą Wigilię do cioci.
My też.
Dobra, kończę, bo tu się dzieje jakiś cyrk normalnie.
Nara! Jeszcze tutaj taka poduszka ładna.
Nie wiem. Ładna, ładna poduszka. Okej, kochani, więc my wróciliśmy z drugiej Wigilii. Jokuś tutaj hałasuje, bo siedzi w torbie prezentowej i tutaj ją rozrywa, ale ogólnie będziemy właśnie nagrywały film, co dostałyśmy na święta. Wy zobaczycie go bodajże jutro na kanale. I zabieramy się właśnie teraz za nagrywanie. Przygotowujemy tutaj tło, żeby wszystko pięknie wyglądało. Okej, kochani, więc ogólnie ja już się wykąpałam, umyłam włoski, bo jutro rano pierwszy dzień świąt. I najpierw jedziemy na śniadanko, takie wiecie, rodzinne.
Później na rodzinny obiad, więc muszę mieć ładniutkie włoski jutro. Ale właśnie zapomniałam nagrać wam pożegnania i jeszcze zapomniałam odnieść się, bo chciałabym wam tutaj wstawić otwieranie wczorajszego okienka, czyli 23, bo nagrałyśmy to z Klarą 23, ale zapomniałam dodać do tego vloga. W sensie miałam ten plik i go tak jakoś przycięłam i tam usunęłam. No i usunęłam właśnie otwieranie kalendarza numerku 23, więc możecie zobaczyć teraz, jak otwieramy numerek 23.
Co to? Co to jest?
Gąbka do mycia się. Fajna? Zobacz, otwórz sobie. Zobacz, jak ona wygląda.
Tak, ojej.
Fajna, co nie?
No.
Taka miziasta. No i co, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę. Subskrybujcie mój kanał. Powiem wam, że ogólnie jestem mega, mega zadowolona, że te vlogmasy wyszły. Podobały wam się i wstawiłam wszystkie vlogmasy, nie było żadnego złączonego. I tylko dwa pojawiły się dzień później. Cała reszta wchodziła tego samego dnia, kiedy go nagrywałam i jestem z tego mega zadowolona. No i dzięki za oglądanie. Pa!